Tylko tak na krótko jeszcze się z Wami tutaj łączę w parku. No zrobiłam trochę większy dystans, nie dwa kilometry, tylko dwa i pół, no bo tak ciężko oszacować drogę. Znalazłam sobie nową ścieżkę, tak dosyć fajnie się tam idzie, słuchałam. Oczywiście to ja Okuniewska i znowu się trochę pośmiałam. No i, no i wszystko fajnie, na razie nic mnie nie boli, zobaczymy. Pójdę sobie jeszcze jutro albo pojutrze, chociaż ma w niedzielę być burza, dzisiaj mamy piątek. W niedzielę ma, mają być znowu burze. Jeżeli jutro będzie fajna pogoda, żeby tak nie padało, nie? Bo tam zimno, to może być obojętnie. No to jutro się oczywiście też przejdę na kijki. A tak przy okazji to chciałam serdecznie powitać nowe osoby na kanale Kapcie i Kocyk. Ja jestem Marzena, mój chłopek to jest Grzesiu. Bardzo się cieszymy, że tak powoli, ale przybywa, <laughs> rozrastamy się i no bardzo, bardzo nam będzie miło, jeżeli będziecie też komentować pod filmikami. Dajcie znać, że tu jesteście, bo tych subskrybentów przybywa, ale tak jakoś nieśmiało komentujecie, a my nie gryziemy i jest nam bardzo miło, jeżeli się odzywacie. Nie zapomnijcie o dzwoneczku, żebyście dostawali informacje, kiedy przychodzą nowe filmy. No i, no i tak zbieram się stąd. No i cieszę się, bo teraz zrobiłam, poczekajcie, nie wiem, tam na zdjęciu jest chyba dwieście sześćdziesiąt kalorii, jestem na minusie, także mogę z czystym sumieniem sobie spapusiać śniadanko. To widzimy się później, pa! Cześć dziewczyny. Jakby co, to ja nie mam, nie mam tłuste, tylko mokre włosy, bo wyszłam przed chwilą z wanny. <laughs> Tak tylko zaznaczam. Tak nagrywam tylko na szybko kilka słów, bo dzisiaj jest Lukas u nas i poszedł sobie tylko teraz do sklepu kupić tam jakieś słodycze, czy co tam on chce, dam mu pieniądze, niech chce dziecko kupi co chce, znaczy dziecko, to już jest chłop piętnaście lat, ale słuchajcie, taka miła ten sytuacja, no bo on przyszedł i czekał oczywiście, ja, ja się wytaplam, on nie podłącza komputera, to jest jakoś taki już któryś raz robi tak, że czeka, aż ja będę miała chwilę czasu, jak on przyjdzie i wtedy zaczyna mi coś tam opowiadać, co się u niego dzieje i w ogóle. A poza tym, jeżeli ktoś z Was jest nowy i nie zna tej historii, jak przeglądał, jak przebiegał mój związek z Lukasem, związek, wiecie, w cudzysłowie dziecka, jak myśmy się poznali sześć lat temu, a do teraz, to jest taka dosyć ciekawa i, y, historia. Ja nagrałam specjalny filmik y, o dzieciach y, moich ex, o związkach z dziećmi moich ex, macie na kanale. Ja Wam tutaj podlinkuję pod filmem, bo myślę, że fajnie go zobaczyć, szczególnie jeżeli macie takie sytuacje, że wchodzicie w nowe związki i są dzieci, albo no tak, no są w tym dzieci, z którymi też się musicie zaprzyjaźnić, więc to jest taki e, dosyć fajny film, tak mi się wydaje. No ale właśnie Lukas mi o nim przypomniał, bo on mówi tak, przychodzi, okazuje się, że on ogląda każdy film, on nic nie rozumie, e, ale bo on tylko po niemiecku niestety gada.
Ech, nie będę się wypowiadać na ten temat. W każdym razie on tylko tam jakieś cześć albo dziękuję, tak fajnie powie, wiecie, ale tak w ogóle nic nie rozumie po polsku. I on sobie mimo wszystko ogląda nasze filmy, on przychodzi i mi zdaje relacje. A robiłaś to, a byłaś w sklepie, a D M pokazujesz, ale to yy, po nie, yy, ten, po polsku tłumaczysz. No ja wtedy mówię, że są też Wicki, które są w Niemczech, albo na przykład jest Lidl, który jest też i w Polsce, nie? I mu wszystko to tłumaczyłam. I on mówi tak, a widziałeś, ile ludzi oglądało ten filmik, no właśnie, na którym jest mowa o nim, nie? O tym też, no nie będę Wam spoilerować, bo jak nie oglądałyście, no to Was serdecznie zapraszam, bo tam są, to nie jest taki pozytywny, tylko to jest, była wielka drama. E, więc on tak jest podjarany tym, nie? I słuchajcie, on sobie wrzuca w translatora komentarze. W ogóle komentarze, jakie gdzieś tam nam piszecie, to on sobie je tu w translatora wrzuca i mówi, ale ty masz tylko takie dobre komentarze. Mówi, czy to są wszystko twoje koleżanki? A ja mówię, że nie, nie znam. Tacy fajni ludzie chodzą po świecie. Chyba nie zna fajnych ludzi. <laughs> No, ale pytałam się go, czy kiedyś będzie chciał się tak przedstawić, pokazać na kanale, wiecie, tak jak on teraz wygląda, już taki kawał chłopa. Ale taki, on jest on strasznie nieśmiały, strasznie, strasznie nieśmiały, ale tak, no, no kto wie, może chociaż Wam cześć kiedyś powie i, i ten namówię go, nie wiem, czy wyciągnę go na jakieś zakupy i wtedy tak, no ale Luki coś za coś. <laughs> Także ten, to taka, taka, taki mały przerywnik, fajnie ten. No a tam będę robiła mięsko z pieczarkami, z papryką, taki sosik jakiś się szykuje. Jak wyjdzie dobry, to Wam pokażę. <laughs> No, no i właściwie tylko tyle Wam chciałam powiedzieć, że taka fajna sytuacja z tym Lukasem, nie? No. Nie wiem, czy coś jeszcze Wam chciałam powiedzieć, chyba nie. Jezu, straszne te włosy. Zobaczcie, jakie już mam, jak one mi urosły. Ja mam pod koniec sierpnia y, wizytę u fryzjera. Zobaczcie, już takie, a ja miałam przecież takie. Już tak mi dużo odrosły. Nie wiem, ile w trzy, cztery miesiące. Bardzo szybko. Ale zastanawiam się, chyba je skrócę z powrotem. Bo mi się podobało, jak się układało, jak były takie krótsze. Ona mi fajnie pocieniowała. I wtedy jak sobie tak właśnie ugniotłam, bo ja mam strasznie podatne włosy, jak sobie po umyciu je tak pougniatam i mam taki spray, którym psikam, do, żeby włosy takie były pofalowane, więc ugniatam je tym sprayem, troszkę popsikam i mam takie, takie fajne falowane. A im są dłuższe, ty, tym są cieńsze, bo ja mam takie piórkowe włoski. Im są dłuższe, tym one bardziej mi klapią.
No, także tak to wygląda. Dziewczyny, taka sprawa z tymi dziećmi. Wiem, że niektóre też mają takie różne problemy. No, no ale tak, no takie życie, nie? Trzeba sobie jakoś tam radzić. No, także do zobaczenia później, pa, bo on zaraz przyjdzie.
No, tutaj mi się marynuje kurczaczek. W oleju pieprz, sól, tymianek i czosnek. Nie tymianek, dobrze mówię? A nie, tymianek, tak, dobrze, tymianku dałam. Tak, bo na koniec dam jeszcze świeżą pietruchę. Tutaj już sobie skrajam pieczarki. I tak, tego y, kurczaczka sobie podsmażam, tak około dwadzieścia minut mniej więcej sobie leży w tym, w tym oleju z przyprawami. Będę go później podsmażać. Niedługo, tylko żeby się zamknęły pory. Wrzucę na to pokrojone pieczary. I tak z minutkę, półtorej sobie podduszę z pieczarkami, zaleję bulionem. I później, no co, jak y, potem sobie przykryję, jak to wszystko ładnie zmięknie, to można sobie zagęścić śmietanką. Aha, jeszcze może troszeczkę masła dodam do smaku, bo, bo jednak masło i pieczarki to jest dobra kombinacja. No i dam sobie śmietankę, może troszkę mąką, mąką za, za, chciałam powiedzieć zatrzęsę, no nie zatrzęsę, ale mąką zagęszczę, jak będzie takie konieczne. No. No i do tego jakieś tam ziemiorki będą.
Jakoś się tak chłodno zrobiło, ja już wskoczyłam w szlafrok, chociaż dopiero jest pół do siódmej. Ja już taka w, w piżamkach, ale czekajcie, co wam chciałam powiedzieć, że przed chwilą wrzuciłam na kanał filmik z tymi propozycjami filmów na weekend, nie? Taki krótki, pięciominutowy, tam proponuję jakieś seriale i filmy z różnych gatunków. No i Grzesiek mówi tak, że to, e, to będzie nudne, to się nie uda, <laughs> że to się nie będzie podobać, bo, no, bo same filmy to takie nie jest zbyt ciekawe, że powinnam to... A, myślałam, że Lukas idzie, bo on tam jest w pokoju. E, I że wymieszam to, no, że powinnam to wkomponować we vlogi, nie? Ale pomyślałam, że może są osoby, które na przykład nie lubią vlogów, a szukają propozycji filmów na weekend, więc może to będzie dla nich takie interesujące. Przetestuję ze dwa, trzy weekendy, zrobię takie filmiki, a jak nie, no to rzeczywiście tam będę dla Was jakieś propozycje może wkładać tak spontanicznie we vlogi. <coughs> Mm. No, tu mi się robi tutaj, o kurde, muszę przykręcić. Tam mi się robi ten sos z...
On mnie tam chyba trochę podsłuchuje, wiecie, bo y, tylko wrzuciłam ten filmik, to od razu przytuptał, bo mi się na tym, na telefonie wyświetlił, bo on sobie dzisiaj zaabonował chyba kanał, bo mi się tam jakiś taki dziwny y, abonament pojawił, y, niemieckojęzyczny, więc to na pewno on jest. <laughs> On to znaczy, nie chcę mówić na głos, bo tu może stoi gdzieś <laughs> za rogiem i, i ten, i od razu, a wrzuciłaś filmik, wrzuciłaś filmik, ale to mówi to z Netflixa, ale to yy, dlaczego reklamujesz Netflixa, czy oni ci za to płacą, wiecie, to, to jest właśnie taka młodzież zmaterializowana totalnie. Ja mówię, nie. A on mówi, ale to jak to? Ja mówię, no tylko tak pokazuję moim widzom yy, ten. No i on taki zdziwiony, że takie rzeczy się robi za darmo. A ja mówię, że ten, no tak, to jest chyba miłe. A on, a no tak, tak, no masz rację, że to jest miłe. Taka to właśnie ta młodzież. Trzeba przez kolano i grubym pachem, tak jak nas rodzice uczyli. <laughs> Wprowadzali nas w życie. O Jezu, ile to się razem kablem dostało. O ja pierdzielę. Jeszcze pamiętacie te takie żelazka? Tam jeżeli ktoś jest taki młodszy, to już nie. Ale y, taka generacja moja i trochę starsza, to na pewno pamięta te takie żelazka. Ja najstarsze, jakie sięgam pamięcią, to jak byłam całkiem mała, to było jeszcze takie żelazko z taką, y, ono miało z boku taką, tak, pamiętam, ono było całe chyba metalowe i z boku miało takie szerokie wejście na taką grubą y, tą końcówkę. Wkładało się ją dopiero do tego i się podgrzewało to żelazko. Mam w oczach ten, ten, to, jak, on to, jak to wyglądało, ale nie umiem za bardzo opisać. I wiem, że to nieraz tak krz, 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 tam, tam prąd strzelał w tym, w tym, w tej końcówce. Oj, to ile razy mama przypieprzyła albo tata takim kablem. O, to tak siadało porządnie na dupach. Oj, mieliśmy wtedy piętrowy dom jeszcze, jak w Polsce mieszkaliśmy, to się nas tata nagonił, bo nas była trójka. I teraz, który miał w pieprz dostać? Czasami wszyscy tak po kolei. <laughs> Żeśmy uciekali po całym domu. No ale za niewinność. Po prostu za niewinność.
No, także Wam tylko pokażemy, co, co, co kupiłam. Czyli pie...
A co będzie z tych pieczarek?
A dzisiaj będę... A, a dobre jedzenie będę robić, nie będę Ci mówić.
A niespodzianka.
No. To jest nowość. Skusiłam się. Przeczytasz, Grzesiu?
A to już nie jest dla mnie.
To już nie jest dla Ciebie. Tutaj
Tortilla nus, nuse.
tortilla się czyta. dwa L.
Torti...
Tortilla.
Tortilla, L się nie czyta.
Nie. Po hiszpańsku dwa L to jest J.
Tortilla.
Tortilla Nüsse. I se, serem.
A tu pisze nacho cheese.
To, te, to są jakieś serowe, zobaczcie, takie orzeszki nigdy jeszcze nie mieliśmy. Też będziemy zaraz, to jest
Orzeszek jest w środku, a naokoło jest jakiś ten.
taka serowa panierka.
No, to nie już dla mnie.
Tutaj coś dla Ciebie, czy nie dla Ciebie?
Pomeresze śnicze.
A Józiu, Józiu, chcesz, chcesz zajrzeć do naszej kamerki?
Halo.
Ojku, ojku, ojku.
Tutaj jest nasz, nasz przyjaciel Józiu z, z pieskiem.
A to co tu jest? Wy, wywiad jakiś?
Pokaż się, pokaż się.
No.
To jest nasz kumpel, który nas <laughs> odwiedza codziennie.
Halo, siem.
To jest wegański pasztet.
Próbować.
Ja wiem, że Sylwia kupiła dla mnie trzy takie pasztety, bo ją prosiłam, ale wyjeżdżała na urlop i nie miałam czasu odebrać, ale znalazłam, nie wiem, czy to jest dokładnie taki sam, ten jest ze szczypiorkiem, jakiś wegański.
Mhm, mhm.
W smaku był bardzo dobry, bo próbowałam u niej. Herbatka, którą kupuję sobie zawsze, bo jest taka w miarę mocna.
To dla ciebie. A ja nie lubię czarnej herbaty.
A teraz to, co lubią Grzesie,
Nadziewane z serem już w środku, a te są zawijane boczkiem i te z serem. A, to jest dobre. To jest dobre. Zobaczcie. To się zawiesza na wieszaki, tak?
żeby tak, żeby zajmowały mniej miejsca, można jeden pod drugim kilka wieszaków zawiesić.
No i tutaj jest z tyłu.
Halo! Halo! Więc co my tutaj jeszcze mamy? Dwa boczusie.
Tak, boczuś.
Dwa.
Aha, a to jest, ten jest, ten jest z chili. Ten jest z chili, a ten jest z ziołami.
Ziołami. Czasami tak wkroić sobie do jakiejś potrawy albo
Albo sałatkę zrobić.
sałatkę, no nie męczy sałatkami, albo tak na chlebuś też, nie? Dobre taki boczuś.
Taką pastę robić z, a z różnych odpadków i bardzo smakuje dobrze.
<laughs> Właśnie ja robię często takie sałatki śmieciowe. Co mam w domu, pokroję, trochę tam dodam jakiegoś sosiku, albo majonezu, albo jogurtu, obojętnie. Jakieś kombinacje niepowtarzalne.
No i testuje na mnie.
Czekaj, ostatnią rzecz, którą kupi, kupiłam, chciałam powiedzieć, kupiliśmy. Są takie, nie wiem jak to takie jakby, takie widzicie, no, o dwóch smakach. I to jest, pisze, że to jest źródło protein, bez glutenu, niefrytowane, bez oleju palmowego. Takie snaki po prostu.
Mhm.
I to jest, tutaj mamy karmelowy smak, a tutaj mamy jaki? Serowy. Także na słodko i na słono.
Ale ja sobie w ogóle, ja w ogóle sobie nie mogę wytłumaczyć, co to może być.
Wyobrazić, no to od razu sobie wyobrazimy i zobaczymy.
Właśnie, no. Ale ja nie chcę tego próbować.
O, jakie ma maleńkie. Zobaczcie, takie,
No i co, co tam w środku coś jest, tak?
takie coś. Ojej, to jest takie mięciutkie.
Mm. Nie, nie, ja nie, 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 ja nie lubię takich rzeczy.
Grzesiu.
Fuj.
Super. Mm. Troszkę smakuje jak słony karmel. Super.
Tak, a to, to dobrze, że nie próbowałem.
Mm. Ale czekajcie, to. Ale naprawdę bardzo dobre. A te serowe, a jak pachnie już serem. Pachnie Grzesiu serem?
Bo fuj. I to jak?
Po tym słodkim to takie dziwne jest.
No jest. <laughs> Jak nie ma żadnej reakcji, to znaczy, że
Dziwne, bo to trochę takim, to smakuje bardzo serem, ale takim starym serem.
to znaczy, że za bardzo nie smakuje. <laughs> Bo to jest ten e, e, górski e, <laughs> Bergkäse.
No to właśnie, właśnie, no, coś takiego jak jakiś górski.
No.
A może dlatego? A, to nie.
To jest od, od starej kozy.
To nie dla mnie.
<laughs> No weź chodź.
Ale to jest dobre.
No to pa.